Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj prezentujemy Wam oto te słuchaweczki. Są to słuchaweczki firmy Sony H9 INZONE i przedstawimy Wam je szerzej. Są to słuchawki dla graczy, jest to najwyższy model z Inzone'ów. Model H9, mamy jeszcze H7 i H5, ten jest najwyższy. Model najtańszy jest przewodowy, co jest dość kiepskim rozwiązaniem, a z kolei ten ma najwyższe parametry, jeżeli chodzi o redukcję hałasu oraz dźwięk przestrzenny 360. Do tego działa na PlayStation 5, na PlayStation 4 oraz na PC. I prócz tego gwarantuje Wam 32 godziny zabawy bez ładowania. Producent jeszcze podaje, że ładując słuchawki 10 do 12 minut jesteśmy w stanie uzyskać dodatkową godzinę zabawy, więc jest to całkiem fajna sprawa. Za chwilę je rozpakujemy, zobaczymy, co jest w środku, a później podłączymy do konsoli. Nie trzeba walczyć z kartonem. I w jednym pudełeczku mamy kolejne pudełeczko. Ciekawe, czy w tym będzie jeszcze kolejne. A nie, tu już wyjeżdżają nasze słuchaweczki. Co tutaj nam... A właśnie, ciekawostka przyrodnicza. Jeżeli chcecie wykorzystać pełny potencjał tych słuchawek, musicie zainstalować sobie na swoim telefoniku taką aplikację, co się nazywa iZone Hub i zrobić sobie zdjęcie uszu. Jak sobie zrobicie zdjęcie uszu, to będziecie mogli skalibrować jeszcze lepiej wasze słuchaweczki. Czy będziemy to robić? Raczej nie. <laughs> Raczej sobie podarujemy aż taką mocną konfigurację. I zobaczymy. Oj, Jezus, przepraszam. Ok, mamy kabel. To wygląda jak kabel do ładowania słuchawek. Jestem ciekawy, co tu jest. Aha, już podarłem. Czemu to się nie chce otworzyć? A, bo to nie chce wyjść nawet. O, Jezus, jak ładnie zapakowali instrukcję. No, ktoś tu się postarał. O, zobaczcie, w gratisie dostaliśmy naklejki. Nie wiem, nakleję sobie na czoło. Zobaczymy. Mamy instrukcję. O, jakiś europejski dokument gwarancyjny. Ciekawe, czy jeżeli europejski, to jest Polska. Jest! Jest Polska, tak. Mamy, że Ogrodowa 58 w Warszawie plus numer na infolinie Sony. Dobrze. A, i proszę, mamy tutaj instrukcję użytkowania z pięknym obrazkiem, iż jak używacie słuchawek, to nie pijecie. Albo pijecie, albo gracie. No, trzeba się zdecydować. No nie da się robić jednego i drugiego.
Ok. I co tu mamy? Aha, no i tutaj podłączenie. Instrukcja podłączenia pewnie słuchawek. Zobaczymy holenderski, portugalski. No pewnie polskiego nie będzie, coś czuję. Italiano, Español, Deutsch. Nie ma. Ale mamy jeszcze drugą. Tylko że tamta dotyczyła wersji przez Bluetooth. Sekundę. Polski jest, mamy. Ok, i co tu jest ciekawego? No i środki ostrożności, dane techniczne. Słuchajcie, mamy, że słuchawki ważą 330 gram, mogą pracować w temperaturze od 0 stopni do 40. Czy coś tu jeszcze mamy ciekawego? Nie, nie, myślę, że nie. Znaki towarowe. Ok, licencje. No dobra, słuchajcie, nie będę przedłużał. Tutaj mamy adapter do konsoli, aby mogła się skomunikować z naszymi słuchaweczkami. No i wyciągamy nasze słuchaweczki. No dość śmiesznie wyglądają niż pulsy, które mamy. Mikrofon całkiem fajnie chodzi. Tutaj te wszystkie nauszniki są nylonowe. Słuchajcie, się tylko spojrzę. Nie, nie da nic w gratisie. One są nylonowe. Teraz czekajcie, czy one są oznaczone? Tak, jest tutaj oznaczenie w środku. Lewa, prawa. Więc jest tutaj ładnie oznaczone, żebyśmy wiedzieli dokładnie, na które ucho. I co my tu mamy? Mamy tu parę guziczków. Tutaj mamy power, tu mamy łączenie przez Bluetooth, tu mamy czat, tu mamy grę, a tu mamy głośność. Fajnie, bo nie jest na przyciskach, tylko jest na takim oto pokrętełku. To jest moim zdaniem dość wygodne. Tu mamy stację ładowania i mamy guziczek NC łamany na AMB. Nie wiem, co to znaczy, ale zaraz się dowiem. No dobra, ja myślę, że czas je przymierzyć, słuchajcie. To jest prawa, czyli tak. Jak myślicie? Ale powiem wam, że wytłumienie jest straszne. Słyszę dziką ciszę teraz, jakby mi normalnie mózg zwariował. Bardzo dziwne uczucie, mając je na sucho założone. No, kurczę, aż zaciekawiło mnie to strasznie. Dobra, bierzemy się za podłączenie ich do konsoli i zobaczymy, jaki będzie dźwięk.
No dobra, słuchajcie, słuchawki podłączone do konsoli, przetestowałem je sobie, no robią robotę. Pulsy były fajne, ale po założeniu tych jest gigantyczna różnica. Ja nie jestem jakimś audiofilem, ale tu czuć, no, że tak powiem, gołym uchem to, jak one brzmią świetnie, nie? Więc dźwięk jest fenomenalny. Wyciszenie, ten przycisk, co mówiłem, tak jak myślałem, tu służy do wyciszenia. Mamy trzy poziomy, zerowy, pośredni i pełny. No i przy pełnym wyciszeniu, jeżeli ktoś siedzi obok mnie, słyszę go, jakby gdzieś tam, gdzieś daleko był i coś próbował do mnie powiedzieć, więc to wyciszenie naprawdę działa fenomenalnie. Do tego tak, przepraszam, nie ta ręka. Mamy mikrofon, jeżeli jest w pozycji opuszczonej, on się załącza. Jak tylko go podniesiemy do góry, on się automatycznie wycisza. Nie musicie nic klikać, nic naciskać. Wystarczy sam ruch mikrofonem, co uważam za bardzo fajny pomysł. Że nie musimy w żaden mały guziczek trafiać czy coś w tym stylu, tylko łapiemy za pałąk. Oprócz tego rzecz, która może denerwować niektórych, tylko nie użytkownika słuchawek, a siedzącego obok kogoś, to znaczy, zobaczcie na moje uszy, tutaj lewa, prawa, one lekko migają. Jeżeli, nie wiem, gracie sobie, a wasza dziewczyna, żona czy ktoś inny leży obok, to może przy zgaszonej świetle i włączonym telewizorze może to i lekko kogoś irytować, ale ja z reguły siedzę i gram sam, więc dla mnie to nie jest, broń Boże, żaden minus. Bardzo fajnie jest tutaj ten scroll do głośności. Jest to bardzo intuicyjne. Guziki są dość duże, fajne. Aha, ładowarka, słuchajcie, pasuje z pulsów oczywiście, więc tutaj jest to ten sam kabelek, to samo złącze. Teraz tak, jeżeli chodzi o guziczki, to te słuchawki potrzebują troszeczkę więcej czasu niż pulsy. Pulsy włączały się praktycznie automatycznie od razu. Te potrzebują jakichś 2, 3, może 4 sekund, zanim zaskoczą, że zostały włączone. Im trzeba dać chwilę, żeby one się włączyły. No ale wygodne są też niesamowicie. Mam się na głowie jakiś czas i nie czuję totalnie się niekomfortowo. Więc słuchawki są jak najbardziej na plus, polecam. One są w cenie detalicznej dość drogie, bo kosztują prawie 1500 zł, a 1440 zł jest cena detaliczna. Ale słuchajcie, no można je naprawdę wyrwać taniej. Nam się udało za 850 zł, więc można taniej, a wiem, że na Black Friday były wyprzedaże w MediaMarkcie, były chyba po 800, nawet 14 zł. Więc szukajcie, a znajdziecie, a warto w nie zainwestować, jeżeli gracie na słuchawkach, to naprawdę tu komfort jest najwyższej klasy. Serdecznie polecamy te słuchawki. Jeszcze jedna rzecz, słuchajcie.
Bo na początek nie mogłem tych słuchawek, nie mogłem ich konfigurować z konsolą. Oczywiście nie przejrzałem instrukcji, no bo po co? Tak, i jest jeden szkopuł, na który trzeba zwrócić uwagę. Oczywiście on jest w pudełku, jest zaznaczony tam, gdzie mówiłem Wam, złapałem prawie, że trzeba sobie zrobić zdjęcie ucha, tam jest narysowane to. Tutaj zobaczcie, na pendrive jest przełącznik. I tym przełącznikiem przełączacie między PlayStation 5 a PC-tem. U nas były nastawione na PC, dlatego nie mogłem ich skonfigurować, a nie przyszło mi do głowy to, że adapter ma przełącznik. Więc pamiętajcie o tym, jeżeli będziecie czytać instrukcji, że tu jest przełącznik i trzeba go nastawić na PlayStation 5. Reszta już dzieje się automatycznie. Fajne są też to, że te słuchawki są takie obrotowe. Dzięki temu idealnie dopasują się do każdej glacy. Więc to uważam też za plus. Jeżeli chodzi o minusy, uważam, że minusem jest cena tych słuchawek, no ale niestety dobre kosztuje, więc tak jak mówię, szukajcie w promocjach, a na pewno coś się w końcu znajdzie. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, zostawiać komentarze i łapki w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!